O, siemanko. Wchodźcie, wchodźcie, rozbierajcie się. Ekipa już czeka na dole, bo robią te karteczki w W sumie wszyscy są.
To jest z ekipy? Hej.
Iwony nie ma, jak o to ci chodzi.
A wy w ogóle chcecie, żebym ja była na tym teledysku?
No w końcu się przyjaźniłaś z Irkiem.
No w sumie tak, także ściągaj kurtkę i zapraszamy.
Słuchajcie, dziewczyny, robię coś do picia. Robię kawę, chcecie?
Ja poproszę.
Ja dzięki wielkie.
No to...
Dobra, to ja zostawię tę kurtkę.
Dobra. To chodźmy.
To chodźmy.
Krzycie. Iwona nas nie zabije?
Stary, gdzie twoje jaja? To w końcu nasz teledysk, tak?
No dobra, no w sumie nie robimy nic złego, nie?
No.
A może napisać, że <laughs> zawsze potrafił nas rozbawić, że za jego kadencji były najlepsze imprezy w Addiction?
No.
Arek się obrazi. Ja bym napisała coś takiego o jego zwariowanych pomysłach.
Nie wiem, ja się zastanawiam, czy nie napisać, że nie umiałam się na niego długo gniewać.
O, po prostu, no.
Cześć!
O, cześć.
Cześć. Też nagrywacie? To znaczy super, jak coś. A macie już jakiś pomysł?
Chyba nie.
W sumie to nie bardzo.
Chodźcie, to są kartki.
Lena, a może zostaw taką pustą kartkę jako taki symbol, że w nas jest pustka po tym, jak odszedł.
Nie, tak to nie. Puste miejsce ma Iwona.
Dokładnie, na finał, także...
Tak. Ostatnie ujęcie ma być pusta kartka.
Dobra, to ja wiem, co napisać.
Spodziewacie się kogoś?
Patrzcie.
Będą jaja, jeśli to Iwona.
Znaczy, może to Arek, to ja pójdę otworzyć.
No spokojnie.
Całkiem nieźle.
Dobra.
Dobra, to ja mam.
No to chodź, Lenka, jak jesteś gotowa, stawaj przed obiektywem. Mniej więcej na środku. Z kartką dokładnie białą stroną. Jak będziesz gotowa, to obróć ją po prostu do mnie. Okej. Mhm. Super, mamy to.
A to jest jakaś aluzja do nas, że my też mamy niby zrozumieć?
Seba, przestań. No, każdy pisze to, co chce.
Iwona się wścieknie.
To tylko Dominika.
Siemanko, do Gracji przyszłam. O, Lena! Ciebie bym się tu nie spodziewała.
W sumie to ja wychodzę już.
Ale czekaj, no nie zaczekasz na mnie?
Zostań, powiesz nam, z kim się teraz spotykasz.
Monia, przepraszam cię, wiesz, pójdę.
Jasne, rozumiem.
A co u Wojtka, co? Czegoś tam się kontaktował.
Dominika, czy ty możesz już przestać?
O rany, nic już powiedzieć nie można. Hasełko mam, można?
No dawaj.
Ty chyba zwariowałaś.
No co?